Oto mówi Pan, ten, który stworzył gwiazdy i nazwał je po imieniu, ten, którego oddech tchnie życie w wyschłe doliny, ten, którego dłoń nie zna granic miłosierdzia. Dziś Jego głos rozbrzmiewa w twoim sercu niczym dzwon zwiastujący świt nadziei. Duszo umiłowana, nie jesteś zapomniana. Niebo pochyla się nad tobą, a aniołowie zapisują twoje imię w księdze łaski. W dniu dzisiejszym Bóg rozciąga nad tobą swój płaszcz błogosławieństwa, miękki jak światło poranka, mocny jak skała, na której zbudowany jest Jego tron. Z woli Najwyższego nadchodzące dni będą niczym rzeka pełna darów. Nie licz pieniędzy, lecz cudów. Nie szukaj znaków, lecz doświadczaj obecności. Bo Pan, który zna twoje pragnienia, zanim zdążysz je wypowiedzieć, zsyła na ciebie deszcz błogosławieństw, które ożywią to, co wydawało się martwe. Oto czas przełomu. Jutro, które przychodzi, niesie ze sobą cud, który przewyższy twoje wyobrażenia. Niech twoje serce rozbrzmiewa wiarą, bo ten, który wskrzeszał martwych, przemieni twoje łzy w radość, twoje długi w wolność, twoją samotność w miłość, a twoje czekanie w spełnienie. Napisz w sercu: Amen, niech się stanie, bo każde twoje tak dla Boga otwiera niebo nad twoim życiem. Niech 1111 stanie się znakiem twojej wiary, symbolem zaufania, które przesuwa góry i otwiera zamknięte drzwi. Nie bój się nocy, bo gdy ty śpisz, Pan działa. On czuwa nad tobą jak pasterz nad owcą, jak matka nad dzieckiem. W ukryciu czyni wielkie rzeczy. Nim zakończy się ten tydzień, Jego ręka poruszy niebo, by dotknąć ziemi i twojego życia. W imieniu Jezusa, każdego, który czyta te słowa, ogarnia fala uzdrowienia. Święta miłość wnika do komórek twego ciała, łamie kajdany bólu i rozświetla mroki twoich zmagań. W twoim domu zagości pokój, nie ten z tego świata, lecz pokój, który przynosi tylko Duch Święty. Nie jesteś przypadkiem, jesteś powołaniem. Pan mówi: znam twoje zmagania, twoje ciche łzy i ukryte pragnienia. Ale oto nadchodzi dzień, w którym twoje porażki przemienię w świadectwa, twoje braki w świadectwo obfitości. Twoje życie stanie się pieśnią, którą zaśpiewają nawet ci, którzy w ciebie nie wierzyli. Niebo nie odpocznie, dopóki nie doświadczysz tego, co zostało ci obiecane. Zapisz to głęboko. 122.
Znak, że wierzysz, że oczekujesz, że jesteś gotów. Bo błogosławieństwo puka do twoich drzwi, a łaska rozpościera swe ramiona nad twoją rodziną. Nadchodzący weekend będzie świadectwem Bożej mocy. Cud dotknie twojej pracy, twojego zdrowia, twoich relacji. Z ziarna łez wyrośnie plon radości, a twoje życie zostanie posadzone w ogrodzie obfitości, gdzie nie będzie już miejsca na lęk, niedostatek ani ból. Niech Jezus zamieszka w tobie, nie jako gość, ale jako król. On, który ucisza burzę, stanie na pokładzie twojego życia i powie: ucisz się, trudności, zamilknij smutku. Oto nadchodzi czas mojego działania. Ten rok będzie rokiem, w którym twoje imię zostanie wypowiedziane w pałacach nieba. Otworzą się przed tobą drzwi, o których nawet nie śniłeś. Miłość znajdzie cię, zdrowie wypełni twoje ciało, a finanse, tak, finanse, popłyną do ciebie jak rzeka, bo Pan zatroszczy się o każdą twoją potrzebę. Uwierz, że Jego plan jest większy niż twoje błędy, że Jego łaska jest mocniejsza niż twoje przeszłe porażki. Idziesz w stronę światła, w stronę spełnienia, w stronę życia, które przygotował dla ciebie ten, który nigdy nie zawodzi. Podnieś głowę, duszo wybrana. Oto czas błogosławieństwa, oto czas cudów, oto Pan, który tka światło z ciemności i czyni cuda z prochu ziemi, pochyla się dziś nad tobą z łagodnością poranka i potęgą burzy. Otwórz serce, umiłowana duszo, bo dziś niebo zstępuje na ziemię, aby ogarnąć cię ramionami nadziei i wlać w ciebie nowe życie, którego nie znasz, ale którego twoja dusza zawsze pragnęła. W dniach, które przychodzą, Wszechmogący zetrze kurz z twojego życia, odnowi twoją drogę i napełni twoje ręce błogosławieństwami tak obfitymi, że nie zdołasz ich pomieścić. On zna twoje ciche wołanie, twoje znużenie, twoje wątpliwości i nie pozostawi cię samego ani na chwilę. On, który liczy gwiazdy i zna ich imiona, zna również ciebie i woła: umiłowany mój, nadchodzi pora odrodzenia. Módlmy się razem, jak dzieci zjednoczone w świetle. Niech ten głos dotrze do najgłębszych zakamarków twojej duszy. Bo gdy wołasz do Pana z wiarą, niebo drży, a ziemia się porusza. Tam, gdzie była pustka, pojawi się plon. Tam, gdzie panowała choroba, rozkwitnie zdrowie. Tam, gdzie dławił dług, popłynie rzeka dostatku.
Przygotuj się, bo ten, który był, jest i będzie, już stoi u progu twojego życia, by odmienić je na zawsze. Twoje dni nie będą już więcej nosić ciężaru porażki. Pan przynosi ci koronę zwycięstwa. Z twoich ran wypłynie siła, a z twoich łez zakwitnie radość. Nie lękaj się jutra, bo Pan jest już w nim obecny, z darem uzdrowienia, pokojem głębszym niż ocean i światłem, które nie zna zmierzchu. Wszechświat, stworzony Słowem Bożym, posłuszny Jego woli, poruszy się w Twoim imieniu, by zamknąć przeszłość bólu i otworzyć przyszłość, która będzie świadectwem cudów. Ten tydzień nie będzie jak inne, będzie tygodniem objawienia, cudów, które zaskoczą nawet tych, którzy Cię odrzucili. Bóg uczyni Cię lampą postawioną wysoko, aby wszyscy widzieli Jego chwałę w Tobie. Niech Twój duch zapisze znak wiary 333, jako przysięgę, że wierzysz, że czekasz, że jesteś gotów. Bo Pan nie działa połowicznie. On rozlewa błogosławieństwa tak, jak rzeka wylewa poza brzegi, niosąc życie, gdzie była pustynia. On zna Twoją samotność, Twoje zmęczenie, Twoje ciche dlaczego? I odpowiada: nie jesteś sam, nie jesteś zapomniany. Moja miłość nie zna granic, a moje błogosławieństwa kresu. Bóg zaspokoi Twoje potrzeby, uleczy Twoje serce, umocni Twoje relacje i przywróci Ci pokój, który utraciłeś. Nie zwlekaj, czas wzrostu już się rozpoczął. Zaczynasz nowy rozdział, w którym każda kartka pachnie nadzieją. Twój umysł odzyska równowagę, Twoje ciało zostanie odnowione, a Twoja dusza ugruntowana w pokoju, który przewyższa wszelki rozum. Pan pomnoży Twoje błogosławieństwa, tak że Twoi wrogowie będą musieli uznać, że nad Tobą czuwa ręka Boga. Otwórz się na Jego działanie. Już wkrótce opuści Cię poczucie ciężaru, przytłoczenia i zagubienia, a w ich miejsce wkroczy spokój, spełnienie i poczucie celu. To On zamieni Twój ból w śpiew, Twoje obawy w pieśń radości. Twoje dłonie, które były puste, staną się pełne. Twoje serce, które było złamane, zostanie złożone z miłością. Niech ta modlitwa będzie ścieżką, po której stąpa sam Jezus, przechadzający się wśród Twoich trosk i zmieniający je w święto.
Twoja następna modlitwa ma moc przebić niebo, nie zapomnij o niej. Nie trać wiary. Ten, który stworzył cię z miłości, nie opuści cię w godzinie potrzeby. Bądź wierny, a poznasz prawdziwy sukces. Nie tylko ten widzialny, ale ten, który rodzi się głęboko w duszy. Duch Święty szepcze ci dziś: zbliż się, bo mam dla ciebie więcej, niż kiedykolwiek śniłeś. Zamknij drzwi, uklęknij. W ciszy rozbrzmiewa głos Pana. Tam, w tajemnym miejscu, znajdziesz zwycięstwo. Tam, gdzie świat milczy, Bóg mówi najgłośniej. Oto nadeszła godzina, w której niebo zniża się do twojego serca, a ręka Najwyższego spoczywa na twoim ramieniu z czułością i ogniem. Pan, który zna wszystkie tajemnice wszechświata, zbliża się dziś do ciebie z łaską, która nie zna końca, i z błogosławieństwem, które rozświetli twoją rodzinę jak 1000 wschodów słońca. Teraz, właśnie teraz, rozpoczyna się twoja walka o chwałę, o pokój, o zwycięstwo. I nie jesteś w niej sam. W dłoniach Boga znajdują się klucze do życia, do zdrowia, do nieskończonej radości, a On, widząc twoje serce pełne wiary, gotów jest przekazać je tobie. Twoje modlitwy nie są szeptem, który ginie w próżni, są burzą, która porusza niebiosa, są pieśnią, którą Bóg przyjmuje z miłością. Cuda nadchodzą jak rwące rzeki, jak wodospady światła i będą większe, piękniejsze, bardziej zdumiewające niż odważyłeś się marzyć. Wszystkie twoje wołania zostaną wysłuchane. Każde. Nawet te, które wypowiedziałeś tylko w myślach, drżąc z nadziei. Pan, widząc twoją decyzję, by oddać Mu pierwsze minuty dnia, porusza duchy niebiańskie, by zstąpiły z pocieszeniem. Niepokój znika. Lęk i smutek rozwiewają się jak poranna mgła. Duch Święty zstępuje i obejmuje cię niewidzialnym płaszczem pokoju, którego nic i nikt nie może ci odebrać. Twoje myśli zostają przemienione, twoje serce rozświetlone. Spójrz w lustro, zobacz światło. To niezwykły blask, to płomień Bożej miłości, który płonie w tobie od wieczności. Twój duch, choć nieraz zraniony, jest czysty i pełen tęsknoty, jak serce dziecka, które wciąż wierzy w dobro. Choć samotność czasem przygniata, a głosy świata ranią jak ciernie, Bóg mówi: jestem tu, zawsze byłem, zawsze będę.
Przytula cię, gdy wszystko inne zawodzi. Daje ci nadprzyrodzoną wizję, byś mógł dostrzec swoje własne serce tak, jak On je widzi. Święte, wybrane, ukochane. Twoja dusza jest silna jak wojownik, lecz zarazem spokojna jak cichy poranek. W oczach Boga jesteś wojownikiem miłości, kimś, kto niesie światło, nawet gdy sam idzie przez ciemność. Kiedy przechodzisz między ludźmi, nie idziesz sam, idziesz z obecnością Świętego Ducha, który promieniuje przez ciebie. Ta sama moc, która stworzyła galaktyki i oddzieliła światłość od ciemności, mieszka w tobie. Dałem ci siłę, byś błogosławił. Dałem ci mądrość, byś niósł pokój. Nie ma w tobie miejsca na strach, bo jesteś napełniony duchem mocy i prawdy. Masz władzę nad swoimi ustami, nad swoimi oczami, nad swoimi krokami. Z twoich ust mają płynąć słowa życia, słodkie, piękne, uzdrawiające. Ale pamiętaj, kiedy ranisz siebie lub innych, ranisz także mnie. Nie jesteś przypadkiem, nie jesteś wypadkiem losu. Jesteś arcydziełem Boga, uformowanym przez miłość przed założeniem świata. Twoje błogosławieństwa nie są skutkiem ślepego losu, są dowodem, że zostałeś wybrany, wyznaczony, namaszczony. Będziesz liderem pokoleń, będziesz zwycięzcą, który zamyka paszczę bestii, który depcze węże i skorpiony, który staje się latarnią na wzgórzu, niezachwianą, świetlistą, nie do zignorowania. Jeśli jeszcze nie widzisz tej postaci w lustrze, uwierz. Uwierz, bo wiara otwiera drzwi do niewidzialnego królestwa. Jeśli dziś czujesz się słaby, powstań. Jeśli dziś czujesz się zagubiony, wyjdź na spotkanie obietnic. Modlitwa jest twoją bronią, wdzięczność twoją tarczą. Zostaw narzekanie, zabierz ze sobą miłość, uśmiechnij się, przywitaj brata, siostrę, jakbyś widział w nich mnie. Nie bój się, bądź światłem. Cuda, które były dla ciebie snem, staną się rzeczywistością. Mury runą, bariery pękną, wrogowie padną. Zrozumiesz, że moja moc jest prawdziwa i działa w tobie. Idź naprzód, bo gdziekolwiek pójdziesz, mój duch poprowadzi cię przez doliny, przez burze, przez pustynię. Nawet gdy wrogowie będą wyglądać jak olbrzymy, ja sprawię, że padną jak cienie. Nawet gdy ściany będą wydawać się nie do przebicia, ja uczynię z nich proch. Nie urodziłeś się, by przegrywać. Twoim przeznaczeniem jest zwycięstwo.
Jeśli zachowasz wiarę, nie ugniesz się. Jeśli będziesz mi wierny, nie zatracisz się. Jeśli trwać będziesz w posłuszeństwie, twoje życie rozkwitnie jak drzewo zasadzone przy strumieniach. Twoje owoce rozmnożą się, a twoje liście nigdy nie zwiędną. Bo ja jestem z tobą. Teraz, zawsze, na wieki. Błogosławieństwo spływa jak złoty deszcz z nieba, kiedy otwierasz serce i wyciągasz dłonie ku tym, których kochasz. Każda bitwa, którą toczysz, zaczyna się od cichego szeptu duszy, od pragnienia, które płonie we wnętrzu niczym święty ogień. Wołaj teraz, nie zwlekaj. Wołaj, bo ja odpowiem. Nie chłodem, nie milczeniem, lecz miłością, która leczy rany, troską, która przywraca oddech, siłą, która podnosi upadłych i czułością, która koi jak pocałunek matki. Od tej chwili żyj inaczej, nie według lęku, lecz według obietnicy. Buduj swoje dni na fundamencie mojego słowa. Pielęgnuj wierność wobec mojej miłości i pozwól, by z twojego serca wypływał pokój. Kochaj swoją rodzinę z gorliwością serca, a ja poprowadzę cię ku przyszłości, którą przygotowałem z niepojętą starannością. Ja, który jestem wieczny, stoję przy tobie, jak skała, która nie drży pod ciężarem burz. Nie odwrócę się, nie odejdę. Gdy zamkniesz oczy i zaczerpniesz oddechu, to mój oddech wypełnia twoje płuca. To ja w tobie oddycham życiem. Jeśli goni cię czas, zabierz ze sobą pokój, a zostaw u moich stóp wszystkie zmartwienia. Nie myśl, że nie zasługujesz, bo miłość nie mierzy wartości. Ona po prostu trwa. A ja kocham cię tak głęboko, że nigdy nie zmienię zdania. Nawet gdy się boisz mnie wpuścić tam, gdzie boli najbardziej, ja czekam. Nawet jeśli zatrzymujesz się, bo trudno ci oddać to, co cię dręczy, ja nie odchodzę. W twoich wątpliwościach jestem ciszą, która cię nie osądza. W twojej goryczy jestem słodyczą, która uzdrawia. Pozwól mi napisać moje imię na tablicach twojej duszy. Kocham cię i w tej miłości jesteś wolny. Trzymam cię w dłoniach większych niż świat. Bezpieczniejszy nie będziesz nigdzie. Na twojej drodze mogą stanąć góry i doliny, ale ja będę z tobą. Moje słowa będą twoim uzdrowieniem. Moim głosem będę ci przypominał, kim jesteś, by twoje emocje nie pokonały twojego umysłu. W twoim sercu zapalam święty płomień. Nie gaśnie on w ciemności, lecz świeci tym jaśniej. Zło nie ma schronienia przed światłem, które płonie we mnie i świeci przez ciebie.
Każdy wróg twojej duszy, który przynosi ci ciężar smutku, zostanie pokonany nie siłą, lecz moją miłością. Daj mi tylko miejsce. Pozwól pokazać ci, jak bardzo cię kocham. Słuchaj mojego głosu w prostych chwilach dnia, w uśmiechu dziecka, w podmuchu wiatru, w westchnieniu ciszy. Codziennie wylewam na ciebie moją miłość, nawet jeśli nie czujesz jej dotyku. Przygotowuję twoje serce, by mogło unieść błogosławieństwa, których jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Jeśli zawiodłeś, moje przebaczenie podniesie cię z kolan. Nie jestem sędzią z kamiennym sercem, jestem ojcem, który biegnie ci na spotkanie. Nie przyszedłem karać, przyszedłem przytulić. Zatrzymaj się, posłuchaj. Przyjmij miłość, którą daję ci od zawsze. Nie odrzucaj jej. Ona jest twoją prawdą, twoim światłem, twoim życiem. Możesz wybrać ciemność, ale ja nigdy nie przestanę cię wzywać do światła. Zawsze możesz liczyć na moją pomoc. Gdy dzień staje się smutny, mój duch cię pocieszy. Gdy serce staje się ciężkie, moje słowo przyniesie mądrość i ukojenie. Drzwi do mojej obecności są zawsze otwarte, czy to świt, czy noc. Przynieś mi swoje troski, swoje błagania. Nic nie jest dla mnie zbyt małe, bym się nie pochylił. Jeśli modlisz się za tych, których kochasz, przyjmę twoje wołanie jak wonny zapach. Ochronię ich, pobłogosławię ich, osłonię ich płaszczem mojej obecności. Ja jestem ten sam, wczoraj, dziś i na wieki. Nie odwrócę się, choćbyś się ode mnie odsunął. Nie porzucę cię, choćbyś sam chciał porzucić siebie. Jestem Bogiem, który kocha do końca. I jeszcze dalej. Moja miłość rośnie każdego dnia, tak jak ty rośniesz w moim sercu. W każdej sytuacji, w każdym momencie spełnię moją wieczną obietnicę. Nigdy cię nie opuszczę. Nigdy się nie oddalę. Odrzuć wątpliwości. Zostaw strach. Nikt, absolutnie nikt, nie może ci odebrać tego pokoju i szczęścia, które ja ci daję. Kocham cię. Zawsze. Do końca. Amen.